Cześć, z tej strony Oko, że jest dzisiaj zajebista pogoda, słoneczko, prawie 20 stopni, ale niestety musimy siedzieć w domu. Pokażę wam, w jaki sposób mogę morsować. I to w domu. Mamy 10 kg lodu. Napuszczamy zimnej wody. No, teraz czekamy, jak wanna będzie pełna. Temperatura powietrza w tej chwili 35,4, żeby nie było, że was w konia robię. Zobaczymy, jaka jest temperatura wody. No, termometr już niżej chyba nie zejdzie. W tej chwili pokazuje temperaturę wody 7 stopni. No to tutaj mamy wannę z lodem i zaraz będę morsował. Zobaczymy, jaki efekt będzie i ile wytrzyma. No to zaczynamy. Klata jak u pirata. Żeby nie było, włączam stoper, ile wytrzymam, ile będę w stanie wytrzymać. No to zaczynamy. Stoper. O! Dobra, jak to się mówi, do odważnych świat należy. Zaczynamy. O! Boże! Co? Nie położę się. Co? Co? O ja!
Co? O, położę się! Nie, nie położę się! O ja! Co? Nie dam rady! Co? O chuj! O! A! Co? O kurwa! O Boże! Błagam was, ludzie, naprawdę nie róbcie tego, co ja. Nie róbcie tego, bo konsekwencje są katastrofalne. Masz pensetę i lupę w razie W? O! Zapraszam do oglądania kanału Oko. Lajkujcie, subskrybujcie. Do następnego. Dalej staram się dojść do siebie. Deczko lepiej, żeby nie było, nawet lód się jeszcze nie rozmroził.